Dawaj, powinno być ok.
Już widać?
Ta.
Kup. Gotowe. Kup. Gotowe.
Otwieraj to. Dajesz.
50. Co to jest?
Nie wiem, kurwa, otwieraj. Pa, dodatkowe RP można dostać!
Jezu.
To po co kupowałeś to za 5 tyk?
Co?
A nie, losowe skórki, dobra, zobaczymy tylko napis RP.
To myślałeś, że RP trzeba dostać?
<laughs> Tak. Dobra, otwieraj po kolei. Albo czekaj, czekaj, nie, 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 jeszcze nie.
Dobra, to co?
To 800 co masz tego.
O, co to jest? Dostałem to.
No, to kup dodatkowe te kule 4.
O!
Dawaj.
Czy co to jest? Czekaj, ikonę może.
I to jest ikona, tu nic nie ma innego, stary.
Czekaj.
Cała reszta to syf.
Czy to?
Nie masz tyle. Dawaj, 4T. No.
Ja pierdolę, bez otwierania.
Dawaj. To będzie chyba mój najdłuższy materiał. Już nie masz. Masz!
A, mam.
Cheat. Ty, lol.
Nie powiodło się.
A, no nie masz, <laughs> kurwa. Dobra.
Jezu, 54.
Nie no, nagrywa się.
Nagrywa się. Ej, wyślę to kurwa.
Będzie na YouTubie, ziom.
O Jezu, otwórz. Ale gówno. Ej, spoko.
No to niezłe.
Moje cyce.
No.
Nie gram MF-ką. I co już?
Dobra.
Dobra. Jest.
Hej, no dwie epickie.
Veigar. Varus.
Kolejna epicka.
Dobra, to. O kurwa.
Ile typa? O, legendarna!
Ej, wow.
Ej, ale od chuja kurwa skinów z tego.
No. Dobra, otwórz 10.
Cheat. Dobra, git. Wow. Wow!
O, Kha'Zix zgrany.
O!
O, jest jas.
Ja nie.
O Boże.
Ej, legendarnie.
O.
Nice.
Gdzie są jakieś kurwa legendy? Dobra to.
Jest świetnie, jak na razie.
O Boże.
Wow! O, ej, ta jest niezła.
Wow. Ale no nie gram Anivią. Dajcie mi coś do moich postaci.
Ej, Veigar. O! Nidalka.
O, o.
Nice. O, no, rozmawiamy.
O, nie. Karma. Lisi, nie.
Jesteś jebany jak na razie.
Jestem jebany w... O!
O, jesteś wygrywem.
Jestem jebany w chuj. No, a to drugie to.
Drugi raz to samo. <laughs> Kur...
No czemu Lucjan?
O, mój Lucjan!
Czemu Lucjan? O!
Dwa klejnoty i miałbym 10, stary!
Kupuj.
Nie.
O, mam.
Kolejna lister.
No i to jest to! Dżentelmena zdrowie. Nie gram, nie mam Cho'Gatha chyba nawet kupionego. <laughs> Jezu, gdzie są te epickie legendy?
Ej, te klejnoty też bym wymieniał, stary. Mechorengar! Oj chuj, robi to!
O, o, no to jest fajne.
To on jest niezły.
Ale nie gram nią. O, nie gram Xayą.
<laughs> No nice, nice.
Boże.
Stary, nic do noca nie dostaniesz chyba.
Jest. No. Ostatnie. Jest.
O,
Czemu nie do moich postaci?
ta Aszka jest fajna.
No jest, są fajne skiny, ale no kurwa, czemu ADC?
O, ten S jest fajny. Widzisz, jak łatwo mi jest zdobywać te? <laughs> Ej, masz jeszcze 3 gemstone'y.
Ja nie wierzę.
3 gemstone'y jeszcze.
Patrz na to.
3 gemstone'y jeszcze!
Ja te gemstone zostawię chyba, może kiedyś uzbieram, co ja bym chciał.
Pijany jesteś. Dawaj te skrzynie.
Nie pierdolę, wiesz, że mi wypadną z tych te. Ja to zostawiam.
Ale jebany jesteś, kurwa. Dobra, ty stary, wymieniaj 3 na jedną trwałą.
Czekaj, co ja bym chciał? Tu jest ten Malza chyba. Jest Malza?
No jest. Miałeś kursor na nim, jak to mówiłeś.
To? Cho'Gath.
No kurwa!
Jest tu, dobra, zamknij ryj. No co mi przyszło?
Dobra.
Gdzie są moje postacie?
Wymieniaj na trwałe 3.
Czekaj, to trzeba zrobić z głową.
Tam dupę z głową jesteś, kurwa.
Zamknij ryj, to będzie na spokojnie.
Te chujowe wymieniaj na trzy.
Po pierwsze, to robię.
Ale on jebie chujem.
Zalda. Zamknij dupę, on jest fajny.
Dobra, okej.
Katę robię.
Ja tak naprawdę na... Nie. Ja bym najpierw, stary, powymieniał, a później jak może ci nie wypadnie, to bym tworzył.
Spierdalaj.
Spierdalaj. <laughs> Koniu.
Czy jak tu się sortowało jakoś, nie? Wartość. Te najgorsze.
No i te najgorsze wyjazd na...
Dobra, Akali to Jezu, to na pewno.
Ej, ale będzie gem.
<laughs> No, będzie gem na pewno.
A nie, to esencja, dobra, <laughs> nieważne. No dawaj, wymieniaj to.
O Boże. Co to jest?
Nie grasz tym gównem, wyjeb to.
Ej, Shen! Ale zjebany. <laughs>
Wyjeb go, taki sam, tylko chroma wersja. A znowu gem.
Boże. <laughs>
<laughs>
Gdzie jest kurwa moje 300 baniek? <laughs> Hrabia Wladimir.
Waliper. No wymieniaj to, lamusie.
Boże.
O, robi to. Dawaj, wymieniaj. Ty tego Mundo przed chwilą nie dostałeś?
Dostałem. Ale ja nie mam Mundo.
Okej.
O! No i to jest spoko.
No, to niezły.
<clears throat> Ej, ale ten Ryze jest fajny.
Dawaj dalej. Ale ty <laughs> kurwa nawet nie masz rajsa.
Nie mam Ryze'a. <laughs> Nie mam.
Wyjeb go.
Ty, SKT?
Wyjeb to.
Biorę.
Pijany, no kurwa, pijany.
Biorę na cześć SKT. Przecież to ja Niwi w sumie nie chcę bardziej. Kurwa. Nie, dobrze. O!
Jezus Maria. I ty tym będziesz grywał od teraz.
<laughs> Ej, do Katy mi fajnie chyba poszło, czekaj. O, Veigar! Ej, coś jednak przyszło.
Co to jest? Piekielny Varus, to jest chyba dobre, nie?
Jest nawet okej.
Czekaj, bo mi się zaraz skończy ta esencja, ja bym chciał porobić trochę skinów. To mam dwa, to muszę to wymienić.
Tam masz Sorakę, dwie legendarne. Wyjeb to jedną. Wow, 300.
No, trochę się kurwa nie opyla. Co ja bym tu chciał? To raczej kupa. Czy fajne?
To jest Anivia Łabut.
No i Ashe, no kurwa, no i Krzoga, no nic mi nie poleciało. Ja pierdolę.
Ten S jest zajebisty.
No jest. Są fajne skiny, ale dlaczego nie do moich postaci? Czemu nie dostałem Piezusa?
No wymieniaj dalej to.
Jeza. Draven. Boże, Dravenem nie gram. No! Nie mam tej postaci.
No i masz.
Czej, ona jest gdzieś tutaj pewnie. Chuj, kupuję Udyra.
Nie poczekaj, to zaraz.
Teraz!
No Ale to jest materiał na YouTube'a, który nie powinien być cięty.
Ja bo to zapomnę i go przemielę. To będziesz go, kurwa, będziesz go ciął.
Nie będę.
Będziesz go ciął.
Nie będę.
To będzie z chujowej jakości, chujowy youtuber.
Chujowy content, kurwa, mi dajesz. Złama się.
Kupuję Udyra, gram w tą grę 8 lat. <laughs>
<laughs>
Nie tu. Gdzie on jest? Tu. Dobra.
No i co? Chyba Worf.
<laughs> Nie. Nie wiem. Czyli ten jest fajny? Nie jest.
Nie. Podoba mi się, jak minutę temu mówiłeś, no ten rydza fajny, chyba go zostawię. Minuta później przemielony. <laughs>
O. Oj, no i od Olafa mam coś. Tą Sonę chcę. Nie chcę.
No ale takie cycy, ziomek.
Grace, uciekinier. Nie mam Grace.
Nice! Naprawdę nice. <laughs>
Lord Mordekaiser. Czy ja go chcę? Nie. Boże. Ta Evelyn, co to jest?
Gównlin.
Ja pierdolę. Ej, ten gnar jest fajny.
No, nie jest zły.
Nie mam gnara. Dobra, Yasuo robię. Cywicki. Czekaj, miałem jakiegoś Yasuo w samo południe? Coś takiego? Czekaj.
Luciana miałeś.
Dobra, czekaj, co ja chcę za skiny? To jest fajne, ale no. Kurwa. O, kasa biorę. Kasadina na pewno chcę. Co to jest? Karma. Kha'Zix mistrzowski.
Rób. Do it!
Czekaj, no bo zaraz mi się czekaj, bo zaraz mi zabraknie.
Masz na dwie jeszcze. Plus możesz przemielić trochę tych skinów na...
Tego Darka, w sumie Darka bym sobie kupił, bo Darkiem nawet chciałem grać. Tak sobie myślałem o topie i o Darku.
Pojebany jesteś, ja gram na topie.
Zamknij pizdę. <laughs>
<laughs> Chociaż w sumie jak mi wypadną jeszcze dwa gemy, to ja będę grał wtedy na bocie tylko.
Kurwa, gdzie są moje 300?
350.
O.
<laughs> Nie zapominaj. <laughs>
O kurwa. Ten Darek jest warty tego. Jest zajebisty.
I tak bym wolał tego drugiego Darka, tego zajebistego. A nie tego mecha spod jajec.
Ej, ten jest tak zajebisty też, że też bym go chciał.
Jest zajebisty w chuj jako skin.
A ta Anivia to raczej kupą jebie, więc ja ją wyjebię. Ej, to też Czarodziejki Gwiazd mi się fajne są, Czarodziejki Gwiazd.
Wyjeb, bo jebie kupą.
Mimo że nie gram.
Ruchable, powiem ci tak, Saja.
Aatrox, czy może Aatroxem bym grał?
Chciałbym cię zobaczyć jako <laughs> Aatrox.
Arcade Sona. Nie mam Sony? Czy ja nie mam Sony?
No, bo jesteś kurwa papuzim odchodem. Nie!
Co?
No na skiny!
Tyle mam ci do powiedzenia.
<laughs> Dobre.
Czekaj, to kupię jeszcze Gnara.
Weź kup, stary, może wszystkie postacie.
Nie, to właśnie nie może tak być. Ja muszę nie mieć postaci, bo to jest właśnie taki mem.
Twój stary to mem.
Dzięki.
To było takie silne.
A pierdolę, że ty nic do Noca nie dostałeś.
No.
Z jednej strony...
Zaraz sam kupię coś. O.
<laughs> Ej, zobacz skiny Noca, co jest za 650.
A ja poczekam na ten, wiesz na co? Jak będą te.
Na sklep, ja wiem, ale czy... Ja wiem na co, ale... Pokaż mimo wszystko, co on ma.
No to czekaj, profil.
No skórki!
Bohaterowie tu będą Nocturne. Noc. I obsrany kot.
No ale tu będą ceny podane?
No.
Chuja!
Ty, mogę... Czemu ja mogę to tak kliknąć odblokuj?
No bo możesz, a później mówią ci daj ERP.
1350.
No to kurwa, stary, dwie dychy jeszcze.
To bym chciał.
No to dawaj go.
Nie, już nic nie wydam. Nie, dostanę pewnie przecenę, spokojnie.
<laughs> Dawaj dwie dychy.
Pierdalaj, kurwa.
Kurwa, a jakbym powiedział, to dawaj na kebaba.
Ej, teraz ty zrobisz opening zaraz.
Poszedłbyś od razu. Niby z jakiej paki?
Bo tak.
Ja nigdy nie powiedziałem, że wydam 3 bomby.
Od bloku wydawaj 3 bomby.
Nie.
Co to jest? Yasuo też jest fajny. Rengar, oczywiście Rengar no main. Set, ty mam seta. Set jest fajny. Blitzcranka też chcę. Ej, no fajne są. Mecha Rengar. Tylko mi <laughs> nie stać na te skiny. To też chcę, bo lubię Czarodziejki Gwiazd. To też chcę, bo jest gejozą w chuj, więc jest fajny. To w sumie też chcę. To też chcę. To też chcę. I to też, i tego nie chcę. Co to jest? Aatrox, nie wiem. Jarvan Elo. Sorakę zostawię. To jest chyba fajne.
Od dołu coś, stare. Ja bym nie wymieniał legendarnych tak szybko. Coś z dołu bym wybrał.
Ja nie wiem,
Tego Veigara, kurwa, chociażby.
Nie, Veigara chyba
Albo tego Swaina z lewej strony. O, Sona, wypierdol.
Sona. Ja Sony nawet nie mam.
Wyjeb ją. I patrz.
Co to jest? Swain. Ona bananami rzuca, to jest dobrze. Set. Seta bym chciał, tylko nie wyjebie. To jest chyba fajny skin.
No ale Mordekaiser!
No to go zacznę grać.
No tu Blitzcranka wyje. Blitzcranka, Swaina i...
Nie, Blitzcrankiem gram. To już chyba nic nie wyjebie.
Kiedy?
Jeszcze tego, stary, nigdy nie kupisz.
Kupię.
Chyba jak wyjebiesz znowu 3 bomby, żeby tylko przemienić, kurwa, na skiny.
Yasuo jest fajny?
<laughs> Według mnie nie. Ten Nightbringer tylko jest fajny.
Twój stary.
Albo taki disco, kurwa, różowo-fioletowy.
Kurwa, nie stać mnie na nic. W sensie na jedno.
Nie no. Stać cię na jedno.
<clears throat> To wiesz, co to będzie.
Tylko nie legendarne.
Legendarny ile? 1500. Kurwa. To zostawiam, bo to z jakiejś siła zrobię. Jak zacznę grać ADK, ADC, Ahri. <laughs>
<laughs> Ziomek, grasz w to 10 lat i ty farmić nie potrafisz, że chcesz grać jako ADC. <laughs>
Ej, Lulu gram w sumie.
Kiedy niby?
<laughs> No zacznę.
Ostatnie 9 lat to jest tylko Pyke. Jak już na supie. <laughs> A jak jest zbanowany, to trolujemy. <laughs>
<laughs> Ej, no nie mów tak. Ej, ten Rengar jest fajny.
Ziomek, za dużo warusów masz. Wybierz jednego.
No.
I tak nim nigdy nie zagrasz.
Czekaj, ten.
No i na dole jest ten ognisty.
I tu mam chyba jeszcze jakiegoś, tak? Nie.
Chyba nie, nie wiem zresztą.
Dobra, to w chuj. To ja chcę, dobra, jednego skina, czekaj. Set, nie. Mordekaiser, nie.
Tego Rengara!
Tego chcę?
Nie wiem którego, któregoś.
No fajne są. Który jest lepszy?
Mecha Rengar.
Czekaj.
Daj mi trzmielo.
To mankę bym zrobił.
Takie dziecko byś robił, pedofil?
Czekaj, do Veigara już mam skina, nie? Ja nie wiem jakiego.
Masz, masz.
Oj, w dupę. O!
O, i bawimy się dalej.
O!
O! <laughs>
<laughs> Warto było, kurwa.
No i masz, stary, teraz Yasuo do wyjebania tego.
Tego? No ale może ja chcę wszystkie skiny do Yasuo. Patrz, co robimy.
Dobra, otwieraj skrzonie, no.
No! <laughs> Rengar.
Stary i...
Trzy Rengary.
Ej!
Czemu można aktywować?
No bo to nie jest, to ze skrzyni wypadło. To skrzynkę otwierałem.
Aha, no tak.
Dobra, czekaj, to jak mi wypadł ten i Varus, który jest chujowszy?
Dobra, dobra.
Ten sercowy?
Ja lubię tego sercowego.
Jakoś wyjebałem chyba.
Gdzie on jest? <laughs>
<laughs> Jakoś chyba wyjebałem. Dobra, to jest...
Rzeczywiście. Dobra, nara. <laughs>
No i mam go.
Ja masz ryzę. <laughs>
Ej, dobra, może go kupię.
Kurwa, która godzina jutro do roboty?
Czekaj. Jak jest ten?
9:00 dopiero dzidę.
Jak cena? Cena. Ja chcę zobaczyć moje najtańsze postacie.
Odwrotnie. <laughs> Jasny gwint. Nie masz Timo?
Nie mam Timo.
Kupuj mi trzmielo, kurwa.
Aż kurwa, czego ja nie mam.
Ty, ziomek, to dawaj jeszcze odłamek losowej skórki dla kumpla. Kup mi, a ja tobie. Tylko ty pierwszy.
Ej, weź coś ten, otwórz, kup. Nie mówię, że za 3 bomby.
Pijany jesteś jakiś.
Debil. Wiedziałem, że z tą się nie można bawić.
Nie można się bawić, bo nie chcę z dupy wyjebać, kurwa, kapuchy na grę.
Ej, tego też nie mam. Nie mam.
Masz.
To nie wiem, czy tej Lux nie zrobię. Czekaj, co tu jeszcze jest? Spokojnie, spokojnie. To S jest super, ale ja ze mnie gram. Czoga Gentleman mnie też kurwa męci.
Kto to jest ten krun tam z prawej strony?
Chyba że Soraka. Kruk?
Krun.
Jaki krun?
Z prawej strony cron.
To skrzecz!
A, dobra.
Mordekaiser. Czekaj, nie gram, no gram czasem. Mecha Rengar.
Ankę bym wyjebał, bo ja gram Anką jak już coś.
Ja też gram Anką, ja lubię Andanki, chcę mieć wszystkie skiny.
Ona ma z 19 skinów już chyba.
Wiem. Ej, no Soraką też niby coś tam kiedyś.
Z Soraką jak grałeś, to było takie: o super, o zajebista, nie gra nigdy. <laughs> Trzeci rząd, drugi od prawej. Co to jest? Kurwa, to czwarty rząd. Dobra.
Dobra, robię Sorakę, żeby mieć jakąś tą... Nie ma, nie stać mnie. To nie robię. To robię Lux. Robię Lux i chuj.
Nie rób Lux.
Czemu?
Zrób Sorakę.
Nie mam Soraki.
No to kupisz, kurwa, to ci tam dam te 450 niebieskiej.
Ja się mam Sorakę. Przecież grałem, to nie pamiętasz mojej Soraki, kurwa?
Nie.
Więc to dobra, muszę coś wyjebać.
Rengara wyjeb, kurwa, przecież dostałeś skina.
Do Rengara? To chujowego dostałem.
No ale skin!
No nie, te są fajne, to zostawiam.
Ja mam Borsuk Teemo, kurwa. I nie narzekam.
Księżycowy Strażnik i Warwick, to wyjebie.
O.
Jest. No i tyle. <laughs> Dziękuję, siema, siema YouTube, dzięki czat, że byliście YouTube. Jestem debilem.
Dzisiejszy filmik został zasponsorowany przez Łabut 27.
<laughs>
Aka Picek, aka Kretyn, aka Odbetowcy, wszystko byleby hazard, kurwa, wjechał. <laughs>
Dałem, zrobiłem to, kurwa. Dobra.
Hashtag Kamil robi chujowy damage. Cześć YouTube!
<laughs> Jezu.